No mają taką okazję, nie?
No. O, 4 już mogło być sami.
Kurwa.
Minutę dłużej gramy. Nie, naprawdę, kuźwa, to się fajnie ogląda dzisiaj.
Ale ci powiem, dużo tu już Michał daje w środku, nie?
No. I Kamil też źle nie gra. Mikołaj tam parę rajdów.
No.
Ta pierwsza połowa tak szybko zleciała, nie wiesz kiedy.
Kurwa, Baro to powiedzieć. Kurwa, musiał zadzwonić, nie wiem, żwiru gdzieś załatwić by trzeba.
Czemu?
Po tymi bramkami by się wysypało, nie?
Tak się ujebało już.
Może to wciągło.
Ale to byś musiał mieć suchy, nie?
Suchy, no.
No nie mokry to ci nic nie da. Się glajda jeszcze większa zrobi.
Nie, suchy, suchy.
Piasku wysypać i ja się trochę.
Nie, do żwiru, bo żwir wciągnie.
Aha. Ale suchy musi być.
No to kurwa w przyczepce nie uczyli takiej jednej. Trzeba zadać tam, kurwa. Wal, Janek! Tak jest!